Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja zaraz wybieram się do pana doktora, potrzebuję jakieś tam recepty dla męża, no i dla siebie skierowanie na pewne badania, do specjalisty również, więc jak już wspomniałam kiedyś w pierwszym vlogu w tym roku, nowy rok, nowa ja, więc trzeba zadbać o siebie, bo jak sami o siebie nie zadbamy, to nikt o to się nie postara. No przyznam się bez bicia, że troszkę zaniedbałam pewne sprawy, ale to nic, nadrobimy, nadrobimy. Mam nadzieję, że nie będzie to za późno. Trzymajcie kciuki. A więc lekarz, później małe zakupy, muszę wpaść, zobaczyć, co się dzieje w sklepie KiK. No i pewnie jakieś tam może będą już promocje, przeceny. Zobaczymy. A więc zapraszam na tego vloga ze mną.
Dobra ludziska, ja idę do Kika sprawdzić, zobaczcie, już jest 50% przeceny. Ciekawe, czy na wszystko, ale mnie tak naprawdę interesują rzeczy świąteczne. Na pewno już, znając życie, będzie również już coś na Wielkanoc, na pewno, na pewno, na pewno, więc idę zobaczyć. O, mówimy o Wielkanocy, proszę, już plastikowe jajca są. Dobra, lecę dalej do środka. O Jezu, zimno dzisiaj, zimno, wiaterek wieje. Dobra, sprawdzę, no zobaczcie, jak czerwono tam. A więc szukamy. Powiem szczerze, że coś takiego by mi się przydało, no nie taki kolor. Taka bawełenka. No, cena 7,99. Dobra, idę szukać czegoś innego, bo tak naprawdę potrzebuję kamizelki, no nie takiej, żebym mogła niedługo, wiecie, jak w ogródku coś robić, czy coś koło domu, żebym nie miała na rękach, tylko tutaj na pleckach. No zobaczymy. Tu jest coś. Boże, jakie to wielkie. Nie. A jednak świąteczne rzeczy. Widzicie, można kupić troszkę taniej.
Czekajcie, było euro 49, a jest teraz na 49 centów. No takie choineczki, nawet nie głupie. Wiecie co, może wezmę. Na przyszły rok niech sobie leży. No i zobaczcie, jakie zajce. Lato się zbliża. Już, o, proszę. Zobaczcie, co tu mamy. Widzicie? Kurczęta, nie kurczęta. Cudawianki. Takie, słuchajcie, jajo niby. Wolałabym, żeby to było prawdziwe, ale mi to kosztuje 4 euro.
Ja już wróciłam do domku. Co kupiłam w sklepie KiK? Wzięłam białe spodnie dla siebie do pracy, ale podejrzewam, że mogą być za dużo, bo to jest 40 i one są jeszcze takie ze streczem. Przymierzę, zobaczę. No ale z braku laku, jak się nic nie ma, to dobre. To chyba, że sobie sama na maszynie z jednej strony i z drugiej zwężę, no bo potrzebuję. W sumie ten biały to jest taki, zobaczcie, ala krem, jeszcze pojedynczo to jako tako wygląda, no ale jak się nie ma to, co się potrzebuje, to trzeba brać, co jest. Wzięłam również taką tą bawełnianą bluzeczkę, rękaw 3/4. No potrzebuję takiej na co dzień do chodzenia. Rzucę sobie, słuchajcie, to tutaj na sofę. W Kiku jeszcze wzięłam, jak już widzieliście, te oto kwiatki. Zobaczcie, jakie one są duże. Od kolana proszę do głowy. Jeszcze chyba ich w wazonie nie ustawię, choć podejrzewam, że może tak, bo na dworzu szaro, buro i ponuro, to trzeba by było sobie jakoś tak rozjaśnić te wnętrze, choć jeszcze mamy zimę. Zaszłam również do Aldiego i kupiłam sobie kocyk taki pudrowo-różowy. Kosztował, jak się nie mylę, 15 euro bez centa. Tak mi się wydaje, powiem Wam szczerze, ale nie jestem pewna. Dobra, to rzucam tutaj. Kocy w sumie mam, ale mam jak nie czarne, to ciemny siwy i ten mój już sfatygowany, świąteczny. I postanowiłam, że kupię ten kolorek taki właśnie też jaśniutki. I jak będzie tak leżał, czekał na przykrycie, będzie fajnie się komponował, tym bardziej na wiosnę. Też taki pudrowy róż to jest, jak uważacie? No, taki pudrowy róż. A więc ja jestem z tego kocyka zadowolona i on jak się 2 metry na 1,50 m, tak, takiej wielkości. No i na końcu frędzeleczki. Więc to by było na tyle. A jeśli jesteśmy przy kwiatkach, zobaczcie, co ja tutaj mam. O Jezus! Proszę bardzo.
Jak uważacie? Cóż to może być? Jeśli myślicie, że jakaś imprezka była u mnie, urodziny, nie urodziny, imieniny, nie, nic w tym stylu. Moja koleżanka z pracy, nie wiem, czy to jest znajomy jakiś, czy nieznajomy, który pracuje w takim większym sklepie. Przyznam Wam szczerze, że nie wiem, jaki to jest sklep, ale dajmy na to, weekend się zbliżał i te kwiatki, tak jak tutaj widać, tulipany, co tutaj mamy jeszcze, hiacynty, które nie zostały sprzedane, są po prostu do wywalenia. Te kwiatki już się mi tutaj troszkę pootwierały, bo jest tu u mnie ciepło, ale wczoraj one jeszcze były takie, wiecie, pozamykane, o tak jak na przykład tutaj te. Także coś wybiorę sobie, no i ona z tego sklepu, co tam zostaje, takiego na przykład może wziąć za darmo i rozdać znajomym. Również tam się znajdują i warzywa. Dostałam również dwie siaty, to była taka wielka skrzynka ziemniaków, bo gdy się siatka rozerwie, taka wiecie, plastikowa jak pomarańcze są pakowane, to te ziemniaki oni nie mogą luzem sprzedać, po prostu to jest już jako odpad. Więc on przesypuje te ziemniaki w te skrzynki i ona zabiera dla siebie, czy tam dla syna, czy tam dla znajomych. Nieraz się zdarza tak, że tego jest taki multum, że no nie ma co z tym robić. I tak jak widać, ja dostałam kwiatki, spytała się, czy mam ochotę, bo jak nie, to wywaliłaby to na kompostownik. Wzięłam sobie ziemniaczków, mam jeszcze 5 doniczek bazylii. Jedna to taka troszeczkę widać zwiędnięta, ale nie, że się nie nadaje. Obetnę, może coś jeszcze wyrośnie, a pozostałe są w bardzo dobrym jeszcze stanie. Więc przyjemne z pożytecznym. Ja jestem zadowolona, że będę miała tutaj tak troszkę rozjaśnione, więc te drugie kwiatki sztuczne, które kupiłam dzisiaj, może jeszcze jednak zostaną gdzieś tam schowane, a rozjaśnię sobie tymi oto kwiatuszkami. No wyglądają pięknie, jak uważacie? Tym bardziej jak słoneczka za oknem nie ma. Dobra, biorę się za te kwiatki, oporządzę je, poobcinam, powkładam w wazony i widzimy się za chwilę.
Dobrze, kwiaty ja już sobie, słuchajcie, oporządziłam. Powkładałam w różne wazony i teraz wezmę je, porozstawiam do kuchni, to do drugiego pokoju gościnnego. Tutaj troszkę postawię, to chyba jeden wazonik na stoliku kawowym. No i tak będzie mi tutaj pięknie, kolorowo. Cieszę się, że dostałam te kwiatki. To nie o to chodzi, że wiecie, nie mogłam sobie kupić. Oczywiście mogę sobie kupić, ale jeśli miałyby one wylądować, słuchajcie, na śmietniku, no to jeśli można dać im drugie życie, żeby chociaż przez 2-3 dni oko nacieszyło, no to czemu nie? Jestem za. A więc poroznoszę te wazony i coś trzeba będzie jeszcze porobić. Ale co? Sama nie wiem. Chyba zbiorę się za obiad. O, to będzie dobry pomysł. Dobrze, moja zapiekanka już jest przygotowana. Jak zwykle za dużo ziemniaków obrałam i zobaczę, jak będą się one prezentować na patelni. To smażę takie talarki, najwyżej jeszcze z dwa ziemniaczki obiorę i będzie... Właśnie nie wiem, czy dzisiaj mąż sobie zażyczy te ziemniaki usmażone, do tego jajko sadzone i bekon, czy zapiekanka, bo ja dzisiaj zapiekankę będę jadła na pewno. Tu widać, o, zobaczcie, szyneczkę, brokułki. Ja tą szynkę gotowaną jeszcze z cebulą podsmażyłam, ponieważ ta szynka daje wody dużo i nie chciałam, żeby w tej tutaj zapiekance Zrobiła się taka zupa, wiecie, o co mi chodzi. Więc tak to zrobiłam. No i co? Śmietanka, pieprz, sól, do tego gałka muszkatołowa, dużo gałki muszkatołowej, ser, no i do piekarnika. I pytanie, jak długo się będzie piekło? No na pewno więcej niż godzinę, bo no, piekarnik dalej nie działa, jak powinien być. Dobra, zmieńmy temat.
Ok, jedzonko zrobione, tako obiado, kolacja. Jak widzieliście, robiłam zapiekankę ziemniaczaną. Brzuszki pełne, teraz można powiedzieć, że przerwa jakaś się należy, a więc usiądę zaraz sobie na sofę, obejrzę jakiś film albo może poczytam książkę. Będę zerkać na moje kwiatki i się delektować. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Jeszcze raz Wam to powiem, że tak teraz kolorowo. No i z tego najważniejsze, że jak już wspomniałam, dałam im drugie życie. A jeśli chodzi o sklep KiK, już widzieliście, że są ozdoby wielkanocne, więc trzeba się spieszyć, żeby sobie coś kupić, jeśli miałoby się coś kupić na Wielkanoc, ponieważ podejrzewam, że będzie tak samo jak na święta Bożego Narodzenia i przed samą Wielkanocą nic ciekawego już tam nie będzie, bo wszystko będzie wykupione. Pustki, pustki, jeszcze raz pustki. Dobra, nie przedłużam. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.